O, super sposób, będą sprzedawać grę do szkół teraz.
Czy gry wideo, na przykład This War of Mine, mogą być traktowane jako współczesne formy literatury przekazujące wartości, emocje i refleksje w sposób porównywalny do tradycyjnych lektur szkolnych?
Tak, oczywiście, no bo de facto This War of Mine jest wpisane na listę lektur nieobowiązkowych. Gra de facto jest dostępna na stronie rządowej do pobrania za darmo, za darmo, za darmo. Tak, bo oczywiście, że jak cały ten temat wynikł, to niektórzy pisali, że
O, super sposób, będą sprzedawać grę do szkół teraz.
To nie, ale no nie, no wait a minute, ta gra będzie za darmo dostępna, tak? Największą wartością gry jest to, że bierzesz udział w wydarzeniach pewnych, tak? Jeżeli analizujecie wiersz na lekcji polskiego, to zawsze pada pytanie, co autor tego wiersza miał na myśli. Analizując grę, możesz zapytać ucznia, co ty miałeś na myśli albo w głowie, kiedy podjąłeś taką a taką decyzję, na przykład w This War of Mine. Co miałeś w głowie, stwierdzając, że nie zostawię medykamentów starszej parze, tylko że na przykład zabiorę je, bo ja ich potrzebuję. Co wtedy tobą kierowało, tak? Więc jest to bardziej nauka na własnych błędach czy własnych doświadczeniach będzie zawsze bardziej semi-własnych oczywiście, bo jesteś w grze, tak, de facto, ale no jakoś tam udającej rzeczywistość.
Ale moralne.
Tak, będzie zawsze bardziej wpływająca na ciebie niż taka na suchym przykładzie czyichś myśli.